Ten nieznajomy ląd, brzeg jak niebieska mgła. To mój zgubiony dom, który znam, dobrze znam. Wiem, że spotkamy się i już nie będziesz sam. Nie, nie, nie zagubię się. Idę tam, słońca blask, awantura, o czułości gest, awantura, o zazdrości cień, o radości dzień, o dyskretny szept, o miłości sens, o kaprysu śmiech, o powrotu brzeg. Awantura.
Wujku, podnieś mnie do góry.
Proszę bardzo. Hop. Basiu, musimy porozmawiać.
Dobrze, ale najpierw daj książkę.
A którą? Tę, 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 tę.
Tą grubą.
Proszę bardzo.
O czym ona jest?
O królach.
Dobrych czy złych?
A, i o dobrych i złych. Basiu, ktoś miał na ciebie czekać na dworcu w Warszawie. Kto to miał być?
Nie wiem. Czy to ty napisałeś te książki, bo Michaś mówił, że...
Michaś? Aha. A jak nazywali się ci panowie, którzy cię tutaj przyprowadzili? Pamiętasz może, gdzie mieszkali?
Nie wiem. Opowiedz mi o dobrym królu, bo złym nie chcę.
<laughs> Dobrze. Ale co ja mam z tobą zrobić?
Coś ci pokażę.
Stanisław Oleszowski, Warszawa, ulica Bednarska, dwadzieścia trzy, mieszkania pięć. Mhm. Wszystko się zgadza. Awantura arabska. Co ja mam teraz zrobić?
Skakać!
Szanowanie, panie Wojciechu, mam do pana prośbę.
Jestem do usług. Co trzeba?
Ym, czy pan nie wie, gdzie...
Już zaczynajmy!
Dobrze, zaczynajmy.
Raz!
Nie!
Sędziowie ocenią złożenie.
No, namacalne było ugodzenie.
Więc dobrze, dalej!
Chwilę zaczekajmy. Niech wzniosę toast. Ta perła jest twoja.
<laughs> Jeszcze nie teraz! Jeszcze nie jest moja! Pozwólcie naprzód!
Przepraszam, a pani co tu robi? Przecież Ofelia już nie żyje. No, no zaczynajmy, grajmy, grajmy.
Już zaczynajmy!
Dobrze, zaczynajmy.
Chodź, piesku.
Raz!
Nie!
Chodź.
Sędziowie ocenią złożenie.
No, namacalne było ugodzenie.
Jeszcze nie teraz! Jeszcze nie jest moja!
Panowie, panowie, przecież ta chmurka to z innej sztuki. Kto was wpuścił? Inspicjent, inspicjent, nie ja się zabiję.
Syn nasz zwycięża, natarcie tak rącze.
Hamlet zatęgi oddechu krótkiego. Obetrzyj czoło tą chustką.
Stop, stop, stop! Chwileczkę. Dlaczego aktorka nie ma chustki, co? Garderoba! Garderoba! Dlaczego królowa nie ma chustki? Ach!
Dziękuję, panie Wojciechu, serdecznie za adres. Pan naprawdę jest chodzącą encyklopedią teatru. Muszę natychmiast zobaczyć się z Walickim. Dziękuję jeszcze raz. Boże kochany, gdzie to dziecko poszło? Nie widział pan tej małej dziewczynki?
Ta, co przyszła z panem?
Tak.
To śliczne dziecko to pana?
Tak. Nie. Tak. Gdzie ona poszła?
Weszła na widownię.
Aha, dziękuję bardzo.
Dzięki ci, panie! Teraz już swobodnie rozegrać mogę ten zakład rycerski.
Basiu, chodź, koteczku, musimy iść.
W walce z nieukiem ty, coś mistrz szermierski, będziesz jak gwiazda błyszczał niezawodnie.
Żartujesz, książę!
<laughs> Bynajmniej!
I co, podobało się Basieńko?
Tak.
Panie Wojciechu, kochany, co to za pies szwenda się po widowni?
A to? To przybłęda. To dziwny pies. Wie pan, on codziennie przychodzi do teatru, wchodzi na widownię i ogląda wszystkie spektakle. My go nawet nazywamy kibic.
Kibic. <laughs> Basiu, kochanie, chodź, zostaw już tego psa. Chodź, chodź, chodź. Szanowanie, panie Wojciechu.
Basiu, kochanie, biegnij na górę, dobrze?
Mhm.
Ja jeszcze mam coś do załatwienia na mieście. A, poproś Michasia, żeby przygotował ci coś do zjedzenia, dobrze?
Dobrze.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa. Dzień dobry, nazywam się Stanisław Olszowski. Czy pana Walickiego zastałem?
Nie ma go. Wyjechał z teatrem na Kresy. Ale niedługo wracają.
Mhm. Dziękuję bardzo.
A jak się miewa Basia? Aj,
Siadaj pan. Czyje to dziecko?
sierota znaleziona w pociągu. Biedne dziecko zginęłoby, gdyby Walicki się nim nie zajął.
Ale to jest jakieś straszne nieporozumienie. Ja nie znam tego dziecka, nic o nim nie wiem. Nie wiem.
Adres nie podlega wątpliwości. Dobry los obdarował pana tym ślicznym dzieckiem. Walicki serdecznie panu zazdrościł.
Tak pan sądzi. W takim razie proszę bardzo, niech panowie wezmą to dziecko.
Proszę mi wierzyć, panie autorze, że gdyby istniał choć cień możliwości, ale...
Ale co?
Ale my sami często jesteśmy głodni.
A dziecko nie może przecież.
Bardzo przepraszam. Przepraszam serdecznie, ale... Widzi pan, nagła bieda i dlatego jestem kwaśny. Ja nie wiem, jak się wychowuje dziecko.
Pan wszystko potrafi.
No, przesada, młodzieńczy, przesada. Zrobimy tak. Dziecko pozostanie u mnie. Być może ktoś je będzie poszukiwał, a panowie...
A, Walicki jak wróci, to kto wie. Może my?
Chyba pyszne. Ciekawe, co wujcio powie.
A, Baśka!
Gdzie tak długo byłeś?
<laughs> A byłem w lesie, na grzybach.
To pokaż.
Mm. Eee, u, ho, ho, ho.
Ty coś kłamiesz. Masz, spróbuj.
O nie, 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 dziękuję bardzo. A co? O nie, tego już za wiele. Nie życzę sobie żadnych psów w domu.
Ale... A... Ech.
Jesteś mój, nikomu cię nie oddam. Gotowe, idziemy.
Dziecko kochane, u mnie będziesz mieszkała razem z tym. No, słowo się rzekło. Chodźmy, psino. Moje maleństwo.
Gdzie Basia? Mów, Gamoniu, gdzie dziecko? Natychmiast. Michaś, ręce nogi połamie, ze skóry obedrę. Mów!
Powiem, ale...
A tam.
Dziękuję ci, wujaszku, że Kibic będzie z nami. Kupimy mu miskę i obrożę.
Tak. Mhm.
Będziemy z nim chodzić na spacer i do teatru.
I do teatru? Dobrze.
Dobrze, wujaszku?
Dobrze, córeczko, dobrze, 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 dobrze.
Kibic, podziękuj wujaszkowi. Kibic! <laughs>
O!
Hop! No. Papa.
Papa.
Dobranoc.
Wujku,
Co, córeczko?
będziemy mówić paciorek.
Dobrze.
To uklęknij. Aniele Boży stróżu mój, ty zawsze przy mnie stój.
Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy.
Rano, wieczór, we dnie, w nocy.
Bądź mi zawsze ku pomocy.
Bądź mi zawsze ku pomocy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wujku, już koniec, możesz wstać.
Papa.
Dobranoc.
O, a dokąd pan tak pędzi?
Witam panów, witam ja do teatru. Podpisuję dzisiaj umowę. Będą grali moją nową sztukę dla dzieci. Napisałem ją specjalnie dla Basi.
A my właśnie przychodzimy zabrać Basię.
Jak to zabrać?
No tak. Pan chce ją oddać nie wiadomo komu, a ja? Ja właśnie zarobiłem we Lwowie pieniądze i teraz już mamy na utrzymanie Basi. I ona zamieszka u nas.
Ależ ja Basi nikomu nie oddam.
To my ją zabierzemy siłą.
A to my ją zabierzemy siłą.
Nic z tego, panowie. Nic z tego. Zresztą zrobimy następujący interes. Panowie zagrają w mojej nowej sztuce, ale Basia zostanie u mnie. Zgoda?
No zgoda, no.
Zgoda, ale będziemy mogli ją odwiedzać.
Oczywiście. Idziemy.
O, cudownie, że panów spotykam. Panie Walicki, spada mi pan z nieba. Właśnie wznawiamy Hamleta. A przecież nie znam lepszej osoby do roli ducha ojca niż pan. To przecież pana popisowa rola. No chyba mi pan nie odmówi.
Ale dyrektorze kochany, w mojej nowej sztuce obaj panowie również grają.
Ależ oczywiście, jakże mogłoby być inaczej? Znam całą historię i sztuka specjalnie napisana dla Basi bez panów udziału w ogóle nie mogłaby powstać. No panowie, szybko, szybciutko, do roboty, do roboty. Za chwilę zaczynamy próbę. Jazda, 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 jazda.
Dzień dobry, wujaszku.
A, a dzień dobry. Baśka, ty jesteś cała mokra, trzeba się wytrzeć.
Szkoda czasu na takie hece. Samo wyschnie.
<laughs> No, a gdzież to, gdzież to?
Czy wujaszek dla mnie napisał dalszą część przygód małpki Fiki Miki?
Mhm, a na czym ja wczoraj skończyłem?
Jak płynęli statkiem do Warszawy, jak w Toruniu jedli przepyszne pierniki.
Aha. Pierniczki, tak proszę bardzo.
<laughs>
Posłuchaj, Basieńko. Ze snu wszyscy się porwali, choć...
Tak jak ja dzisiaj?
Tak, choć godzina była ranna. Patrzą, a z wód się wynurza jakaś bardzo piękna panna. Dziw nad dziwy zawołali. To nas oczy mylą chyba. Wszak to panna do połowy. To nie człowiek jest, lecz ryba.
To syrena.
<laughs> Rzekł ktoś mądry.
Co Warszawę, a swój pałac ma w tej polskiej.
Ma w opiece kryształowy świętej rzece.
<laughs>
<laughs>
Dlatego w herbie Warszawy jest syrena.
Tak, Basieńko, tak. Ubierz się teraz, koteczku, pojedziemy do teatru. I zobaczysz, jak zwierzęta w zoo przywitały małpkę Fiki Miki i murzynka Goga Goga. Dobrze?
Mhm.
Hej, Fiki Miki, to nasze spotkanie. Hej, goga, goga, wesoły będzie dzień.
Skaczą koziołki, bo u nas zostanie.
Z dalekiej Afryki nasz bardzo miły gość.
To Goga Goga.
I Fiki Miki Matołek dyryguje. I raz, dwa, trzy. Nawet lew nieco stary przyszedł przywitać się.
Za nim hipo nieśmiały,
Co okulary zapodział gdzieś.
Czy osioł wie? Czy znalazł je?
Witaj, Murzynku Goga Goga.
Hej, Fiki Miki, przyjaciół masz wielu. Hej, Goga, Goga, już wszyscy tutaj są.
Dlaczego lew mówi takim głosem jak wujek Antoni?
A to jest drugie wtajemniczenie teatru. O tym dowiesz się później.
I Fiki Miki, Matołek dyryguje. I raz, dwa, trzy. Nawet lew nieco stary pięknie ukłonił się. Hipo bardzo nieśmiały, chciałby zatańczyć, lecz wstydzi się.
Ach, wstydzi się! On taki jest, że wstydzi się.
Osioł też nie. Osioł tak. Hej, Fiki Miki, witamy cię pięknie.
Witaj, małpko i murzynku!
Ja też cię witam, kochana małpko, i ciebie, Murzynku, również.
Tu niech nie stawia, niech zaniesie do pokoju panienki.
To niby gdzie?
Nie wie, drugie drzwi po lewo. Ale jabłka do kuchni.
Och, jak to dobrze, że jesteś. No jak tam, opowiadaj. Jak tam Zosia zdrowa? Czy Antoniego boli noga tak jak zeszłej jesieni? No opowiadaj. Czy jest nowe ciele? Czy będą znowu kosić? A jak tam zboże? No kochana moja, opowiadaj. To wszystko bardzo mi zależy, żeby wiedzieć.
Babciu kochana, zaraz wszystko opowiem. Tylko się trochę ogarnę.
No dobrze, bardzo dobrze. Marcysiu, podaj herbatę do salonu.
Rodzice też dobrze się mają i prosili, żeby ręce babci ucałować.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Babciu, czy nie ma do mnie jakichś listów?
Listów? A skąd do ciebie listy?
Są listy, proszę panienki, a jeden to nawet polecony i nawet telegram.
Możliwe, nie pamiętam. Przecież ja mam siedemdziesiąt lat.
Jak to?
Co?
Ach, Boże!
Mówiłam, że nieszczęście, Marcysiu, prędko, wodę prędko, bo panience słabo.
Babciu, czemu mi tych listów nie przysłałaś? Albo przynajmniej nie przeczytałaś telegramu?
No wiesz, cudzej korespondencji kulturalny człowiek nigdy nie czyta, a ja mam siedemdziesiąt lat i swoje zasady. A zresztą zapomniałam. Czy coś się złego stało?
Straszna rzecz, Boże, jak straszna. Ten list leży tu już od miesiąca. Babciu, jak mogłaś?
Powiedz mi prędko, co jest w tym liście?
Helenka Bzowska.
Znam ją.
Znała się, babciu. Zginęła w wypadku.
Ach, mój Boże.
Jechała do nas z córeczką. I to dziecko.
No, powiedz prędko, co jest z tym dzieckiem?
To dziecko wysłali do nas pociągiem, samo. Miałam czekać na dworcu, ale to było przed miesiącem. Ach Boże, co się stało z Basią?
Co począć? Co począć? No czego stoisz? Zaraz. Kto wysłał dziecko?
Żona jakiegoś lekarza.
Adres jest?
Jest.
Piszemy depeszę, niech tu natychmiast przyjeżdża. Chwileczkę. A gdzie jest ojciec dziecka?
Przecież Helenka sama babci o tym opowiadała.
Możliwe, ale przecież ja mam siedemdziesiąt lat i swoje zasady, a zresztą mniejsza z tym. Przypomnij mi, co jest z jej ojcem?
Był uczonym, wyjechał do Ameryki Południowej.
Aż tam go zagnało.
Trzech ich wyjechało. Na wyprawę. Ojciec Basi zaginął.
Zaraz, zaraz. Tu trzeba się ostro brać do dzieła. Najpierw ogłoszenie do gazet. Chwileczkę, a może masz jakąś ich fotografię?
Mam fotografię Basi.
Marcysiu, prędko, pióro, atrament i papier. Och, śliczne maleństwo. Znajdę cię, choćby pod ziemią.
Ten nieznajomy ląd, brzeg jak niebieska mgła. To mój zgubiony dom, który znam, dobrze znam. Wiem, że spotkamy Się. I już nie będziesz sam. Nie, nie, nie zagubię się. Idę tam, słońca blask. Awantura, o czułości gest. Awantura, o zazdrości cień, o radości dzień, o dyskretny szept, o miłości sens, o kaprysu śmiech, o powrotu brzeg. Awantura. Ta miłość nie zostawi mnie, odnajdzie drogę, ona wie, że spotkamy się. Już nie będziesz sam. Jedna chwila powitania gest. No i odpływam, gdzie miłość jest.